Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm.pl. Wszystko już zjechało. Juki aloifolie, juki elaty, linarifolie, rostraty, trawy drzewiaste Dasylirion, juka faksoniana, juka rostrata w różnych rozmiarach. Tutaj mamy Trachycarpus fortunei, jaki tylko kto sobie życzy. Od małych do dużych, do naprawdę olbrzymich. Są juki filifery, są butie kapitaty. Jest nawet coś, czego nigdy nie było, sabal uresana. Mamy daktylowce piękne, wielkie i grube. Mamy drzewa piniowe, żeby się poczuć jak w Chorwacji. Mamy karłatki, z tyłu są jubee, tutaj mamy brachę i mamy kupę, kupę drzew oliwnych. Te drzewa oliwne są i młode, i stare. Każdy coś dla siebie znajdzie w tym naszym gajowym przybytku. Zapraszam serdecznie. Pamiętajcie, że zapalniamy Polskę z Bestpalm.pl. Cześć!